Agnieszka Kaczorowska, która od lat z powodzeniem łączy aktorstwo z tańcem, coraz bardziej zyskuje uznanie w obecnej edycji Tańca z Gwiazdami. Uczestnicy programu szykują się do wielkich emocji, a Kaczorowska i jej partner Filip Gurłacz zdają się być faworytami w oczach zarówno jurorów, jak i widzów. Niezwykła chemia między tą dwójką oraz ich doskonałe występy sprawiają, że nie można oderwać od nich wzroku. Marsz do finału był jednak pełen intensywnej pracy, co sama Kaczorowska podkreśla. Jednak podczas odcinka, który odbył się 30 marca, aktorka znalazła chwilę na odpoczynek od treningów. Kamerom udało się uchwycić moment, w którym Kaczorowska podeszła do stolika, przy którym zasiadła Doda, znana piosenkarka, której obecność dodała odcinkowi niesamowitego kolorytu. Obie panie zasiadły razem i oddały się swobodnej rozmowie, a w ich zachowaniu można było dostrzec radość i chęć do wspólnego spędzenia czasu. Ciekawe, o czym rozmawiały, jednak Doda, postanawiając podzielić się swoim doświadczeniem na TikToku, opublikowała krótki klip z ich spotkania. W tle słychać wyraźny głos mężczyzny, wygłaszającego dość kontrowersyjne opinie na temat kogoś. Z jego słów można odczytać, iż zapewne temat rozmowy Dody z Kaczorowską nie był typowo pozytywny. Może to sugerować, że obie panie miały swoją dawkę plotek, co w showbiznesie wydaje się być zupełnie normalne. Mimo licznych wysiłków produkcji, aby namówić Dodę do udziału w Tańcu z Gwiazdami, artystka wciąż pozostaje nieugięta. Podczas wspomnianego odcinka ponownie padła propozycja z ust Rafała Maseraka, jednak piosenkarka odmówiła. Zaskakujące, że Iwona Pavlović, jedna z jurorek, wielokrotnie wyrażała swoje wsparcie dla pomysłu zobaczenia Dody na parkiecie. W wywiadzie z 21 roku podkreśliła, jak idealnie wokalistka mogłaby odnaleźć się w programie, co tylko uzupełnia domysły, czy fani kiedykolwiek będą mieli szansę zobaczyć ją w tej roli. Gdy przyglądamy się dalszym losom Tańca z Gwiazdami, nie możemy nie myśleć o tym, jak ogromną rolę odgrywają relacje między uczestnikami oraz ich życie poza ekranem. Fascynujące są takie momenty jak spotkanie Kaczorowskiej i Dody, które sprawiają, że widzowie chcą śledzić nie tylko występy, ale także to, co dzieje się za kulisami. Czas pokaże, jak potoczą się dalsze losy Kaczorowskiej i jej potencjalnej rywalizacji w programie, a my z niecierpliwością czekamy na kolejne odcinki pełne emocji, tańca i zaskakujących zwrotów akcji.